Kwota odszkodowania wysoka, choć oceniając krzywdę wyrządzonej rodzicom i dziecku, trudno tu mówić, że pieniądze zrekompensują cokolwiek. Na jakich podstawach szacuje się tego typu kwoty?
Tutaj należy odróżnić dwie kwestie. My dochodzimy tak naprawdę trzech rodzajów roszczeń, czyli właściwie trzeba odróżnić trzy kwestie. Po pierwsze to jest kwota zadośćuczynienia, która ma wynagrodzić krzywdę, tak? To się czasem u nas określa takim amerykańskim pojęciem krzywdy moralnej, tak? Co nie do końca pasuje do polskich określeń, ale chodzi generalnie o takie cierpienia psychiczne. Po drugie jest odszkodowanie, które ma na celu pokryć koszty leczenia, czyli te takie finansowe uszczerbki, tak, które są związane z leczeniem, rehabilitacją, lekarstwami itd. I po trzecie jest również roszczenie o rentę miesięczną, co właściwie rodzajowo chodzi o to samo, co koszty leczenia, tylko chodzi o to, żeby był stały miesięczny dopływ tych kwot, tak, żeby finansować to leczenie. Jeżeli chodzi o rentę oraz odszkodowanie, no to szacuje się je, wylicza się je w taki sposób, że wylicza się koszty leczenia, rehabilitacji, lekarstw. Oczywiście rzadko kiedy jest tak i nie jest tak w tej sprawie, że one się dadzą wyliczyć co do złotówki, tak, czy co do grosza. Natomiast chodzi o pewien rząd wielkości. My przeanalizowaliśmy, tak, w konsultacji z lekarzami, jakiego leczenia, jakich lekarstw, jakiej rehabilitacji potrzebuje Julia i na tej podstawie wyliczyliśmy te kwoty. Natomiast oczywiście to też nie jest tak, że te kwoty odszkodowania na przykład, którego dochodzimy, że one wyczerpują już, tak, załatwiają nam temat, ponieważ tak naprawdę też nie do końca wiadomo, co się w przyszłości okaże, jakiego leczenia czy jakiej rehabilitacji Julia będzie dalej potrzebować. Natomiast zupełnie osobną kwestią jest kwota tego zadośćuczynienia. Tutaj występujemy o 2 miliony złotych i to ma na celu tylko wynagrodzenie krzywd psychicznych, tak? Krzywd psychicznych dziecka. I tutaj tak naprawdę nie ma jednoznacznych, nie ma właściwie żadnych kryteriów, które by wprost wskazywały na to, jak wyliczać takie kwoty. Tutaj są ogólne kryteria formułowane przez orzecznictwo Sądu Najwyższego oraz sądów powszechnych, gdzie bierze się pod uwagę skalę cierpień, gdzie bierze się pod uwagę wiek osoby pokrzywdzonej, tak, i jakie przede wszystkim, jakie to konsekwencje rodzi dla stanu zdrowia, dla życia prywatnego, zawodowego. Oczywiście no tutaj dziecka to nie dotyczy, tak, ale generalnie rzecz biorąc, im bardziej drastyczne skutki danego zdarzenia, im bardziej drastyczny wpływ na generalnie życie człowieka, tym to zadośćuczynienie powinno być wyższe.